Dzień dobry, witam Was serdecznie, Aleksandra Bacańska. Cześć, cześć, cześć. Dzisiaj kolejna porcja wiedzy dla Was. Przygotowałam, siedziałam, myślałam, zastanawiałam się co dzisiaj i wymyśliłam, że wielu z Was pyta o to, jakie są najczęściej używane frazy w języku angielskim. No powiem Wam szczerze, że jeżeli chcielibyśmy się ograniczyć do pięćdziesięciu, to właściwie jest to niewykonalne, w tych najczęstszych pewnie jest ze sto tysięcy, ale warto uczyć się takimi fragmentami, czyli na przykład dzisiaj sobie powiemy o takich dziesięciu porcjach różnych fraz połączonych w jakiś tam sposób. Zaraz Wam to oczywiście przedstawię. A tymczasem, słuchajcie, subskrybujcie, piszcie komentarze, czego potrzebujecie, co jeszcze dla Was nagrać, czy Wam się podobało, a jeżeli podobało, to co konkretnie, albo co zmienić, więc zapraszam do, do komentowania, a my startujemy. Let's give it a try. Podzieliłam sobie, słuchajcie, te frazy na takich dziesięć porcji, które się łączą w pewien sposób. Pierwsza rzecz. Słówko proszę. U nas proszę występuje w wielu kontekstach, w języku angielskim to proszę za każdym razem inną formę przybiera, bo na przykład wchodzicie sobie w drzwiach do jakiegoś budynku i ktoś was przepuszcza i mówi proszę, to po angielsku on mówi after you, czyli w domyśle ja pójdę po tobie, after you. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, kiedy naprawdę prosicie, czyli no proszę cię, zrób to, please, just do it, please. So please share this video with your friends. Bardzo was proszę, podzielcie się tym wideo z waszymi przyjaciółmi, którzy ewentualnie uczą się angielskiego. Więc please, drugie proszę, to jest kiedy naprawdę prosicie. Po polsku jak coś wręczamy, na przykład mam e, materiały, gdzie sobie coś spisałam dla was i daję wam to. Mówię proszę. To po angielsku to jest here you are, po prostu. Jak ktoś przychodzi, o proszę, proszę, przyszła cwaniara. Here she comes. Też może być, proszę, proszę. Teraz przechodzimy do numer dwa. Ważną frazą też, słuchajcie, jest, czy mógłbyś powtórzyć, jak czegoś nie zrozumiecie, yy, mówicie do kogoś, can you repeat? Czasami też yy, mówimy na zasadzie, yy, powiedz to jeszcze raz, bo chyba się przesłyszałem. W domyśle, kiedy coś nas albo irytuje, albo z niedowierzaniem na coś reagujemy, czyli ktoś mówi I'm breaking up with you, zrywam z tobą, ale na to come again, że co proszę, jeszcze raz mi to powiedz, bo chyba się przesłyszałam. So come again, to jest też fajnie, żeby wiedzieć, o co chodzi z tym come again. Punkt trzeci. Wszyscy muszą znać czasowniki modalne, ale to nie znaczy, że trzeba znać wszystkie, bo zawsze są takie, które się najczęściej pojawiają. Najczęściej się pojawia should, can i must. Should powinno się, tak? I should do it. One się same pytają, same się przeczą, więc jest fajnie, jak już go znacie, to już nie musicie znać żadnych operatorów czasu, więc mówimy should I do it? Yes, I should. Should she do it? No, she shouldn't, nie powinno. Can I do it? Mogę to zrobić? Yes, I can. Must, I must go. I must jest, mówicie wtedy, kiedy to jest przymus wasz wewnętrzny. Czyli I must do it. Mówicie w przypadku, kiedy uważacie, że wy powinniście to zrobić. Bo jeżeli musicie to zrobić, bo na przykład przepisy nakazują, bądź pracodawca mówi, musisz to wysłać do czwartej, to nie powiecie, że I must do it before four, O'clock, tylko wtedy powiedzieć I have to do it. Have to jest mocnym przymusem zewnętrznym, must wewnętrznym, kiedy czujecie, że warto byłoby. Furka y, z fraz. I teraz właśnie przechodzimy płynnie do tego have'a, o którym wspomniałam, bo have to znaczy mieć. No i to jest najczęstsze, prawda, jego użycie. I have a brother, I have two sisters, I have a dog and I have a cat. Prosty temat, tak? Do you? Pytamy normalnie, czy coś masz. Też have jest używane w restauracji. Jak chcecie coś zamówić, to oni mówią: wezmę, będę miał. I'll have two pizzas. I'll have spaghetti. Więc poproszę, dokładnie to tłumaczymy poproszę. I'll have. To jest takie też z have'em ważne. Have to. Jeżeli mamy to, znaczy musieć. I have to do it now. I have to finish this essay till Friday. Muszę skończyć to wypracowanie do piątku. I have to finish this essay till Friday. Muszę, bo inaczej y, nauczycielka mnie zabije. Dobrze, i co? Pytanie znowu. Do you have to do it? Naprawdę to musisz robić? Do you have to do it? Yes, I do or no, I don't. No i jeszcze ewentualnie have też czasami używamy we frazie bawić się, I'm having fun. Wtedy to have jest nietłumaczone. I'm having fun, I'm having great time with you. Świetnie się bawię z tobą. Jedziemy do number five. Słówka bym chciała omówić i z nich wychodzą frazy. Słówko make i do. Obydwa po polsku znaczą robić, no ale troszeczkę jest inne znaczenie. Do jest bardziej wykonywać jakąś czynność, a make chodzi bardziej o proces tworzenia. Czyli na przykład zrób to, po prostu weź to i zrób. Do it. Nie rób tego, don't do it. Do business. Do sports. Uprawiać sport. To jest jakaś czynność, aktywność. Natomiast make jest bardziej, jak mówiłam, procesem, czyli na przykład make some tea. Zrobić herbatę. Could you please make some coffee for, for us? Czy mogłabyś dla nas zrobić e, kawę? Fraza też z make'iem bardzo często używana. Make yourself at home. Rozgość się, poczuj się jak, na, jak u siebie w domu. Make yourself at home. Feel like home też może być, ale make yourself at home jest super. Trzecia forma słówka make to jest made. Na przykład Made in Heaven. Taka piosenka znana może Queenu kojarzycie. Albo Made in China. Numer sześć. Takie słówka, które są często mylone i trzeba to wiedzieć. Mamy see, look i watch. Patrzeć, widzieć, nie wiadomo, jak to tłumaczyć. Wszystkie oczywiście łączy to, że używamy w nich oczu, ale see to chodzi o zmysł, że ja po prostu widzę, bo nie jestem ślepa, not blind, you can see me, więc wy mnie widzicie. Jeżeli nie damy tego can, bo ja też już to kiedyś Wam mówiłam, że jeżeli dajemy przed see can, to mówimy o zmysłach. I can see you, widzę Was. Natomiast jeżeli nie damy tego can i mówimy ok, I see, to znaczy rozumiem. Natomiast słówko look oznacza już czynność, to jest konkretnie podnieść oczy, otworzyć oczy i popatrzeć. So look at me, popatrz na mnie. Look at that, popatrz na to. Czyli możemy na kogoś patrzeć, a dalej go możemy nie widzieć, prawda? Bo się zastanawiamy nad czymś. So um, she was looking at me, but she didn't see me. Ona na mnie patrzyła, ale mnie nie widziała. No i ostatnie watch. It includes looking for a particular period of time with Huge attention, czyli kiedy patrzymy przez jakiś okres czasu na coś i bardzo dokładnie się temu przyglądamy. To to jest watching, czyli now you are watching the video, you can watch movies, więc watching już jest takie bardzo y, rozległe i głównie jest do, do filmów. Często używana fraza: jesteście za czy przeciw? For, against. I'm for, I'm against. I pytanie, who's against? Kto jest przeciwko? If no one, then let's move on. Jeżeli nikt nie jest przeciwko, to idziemy dalej. Więc tutaj warto to pamiętać. Numer osiem. I tutaj trochę się zatrzymamy. Other, another, the other i tak dalej. Others. Wszystko chodzi o inny, kolejny. I teraz tak, słówko another to znaczy zarówno inny, jak i też następujący po sobie, kolejny. Na przykład, no nie uwierzycie, ale na Gubałówce zakosili mi torebkę z telefonem, więc musiałam, so I had to buy another one. Więc musiałam kupić kolejny, drugi. Chciałam kupić sobie drugi, a to nie chodzi o to, że to był drugi, bo może to był mój piętnasty telefon, ale jakby drugi po tym, który mi ukradli, albo po prostu kolejny następujący. Another question, proszę kolejne pytanie, następne pytanie. Another one, inny, kolejny. Jeżeli mamy other, inni na przykład, warto jest pamiętać też e, konstrukcję z the. The other. The other to zawsze znaczy ten drugi. Mamy jedną osobę, a ta the other to jest ta druga. Czyli na przykład the first one was for the idea, był za, the other one, ten drugi, was against. Jak już mamy to the, to jest zawsze jeden z dwóch. Ktoś przyszedł na imprezę, a where is the other one? A ten drugi? Jakby było tam z esikiem, no to gdzie jest reszta? Where are the others? Gdzie są the others? Ci pozostali e, z tej grupy, prawda? Ewentualnie też e, możemy mówić na przykład some people uh, like tennis, others prefer swimming. Jedni ludzie, jacyś tam ludzie, some people like coś tam, others, inni, to już jest mnoga, inni lubią pływanie czy tam wolą pływanie, prefer swimming. Więc żeby tutaj kojarzyć, że to other nie jest takie tragiczne, ono nie jest aż takie trudne. Another jest zawsze do liczby pojedynczej, other różnie bywa, bardziej do mnogiej, ale też nie zawsze, bo może być the other, ten drugi. Fraza mm, też często używana, się mówi some other time, to może kiedy indziej. Jeżeli ktoś Wam da jakąś głupią propozycję i nie chcecie odmówić tak zbyt groźnie, to mówicie well, maybe some other time. <laughs> Może kiedy indziej. Jeszcze zostały nam dwa. Słówko matter, czyli sprawa albo mieć ważność, liczyć się jako czasownik. Możemy powiedzieć, że what's the matter, czyli co się dzieje, jaka jest sprawa. It's an important matter, to jest bardzo ważna sprawa. Albo jako czasownik, jeżeli możemy powiedzieć it doesn't matter, to nie ma znaczenia. I'm sorry, it doesn't matter, a ktoś mówi no, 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 it matters to me. Dla mnie to ma znaczenie. It matters to me. Fraza ważna ze słówkiem matter, te często mówią, czyli bez względu na cokolwiek, cokolwiek by się nie działo, no matter what, I wanna do it. No matter what, cokolwiek by się nie działo, ja chcę to zrobić. I wanna do it. Dziewiąteczkę mamy zrobioną, jest taka fajna piosenka też. It doesn't matter. Natomiast punkt dziesięć, ważne słówko, występujące w wielu ważnych frazach, issue. To też może być sprawa. That's a big issue. To jest duży temat. Ale to też może być problem. She has some issues. Ona ma jakieś tam takie problemiki. To już nie oznacza, że to jest jakiś bardzo głęboki, poważny, Ale już oznacza pewien rodzaj napięcia, że coś tam się dzieje. She has some issues. He's got breath issues. Jak myślicie, co to jest? Breath, oddech. Czyli ma niekoniecznie świetny zapach z ust. Uh, he's got breath issues. Czyli ma jakieś tam problemy. No i jeszcze issue też um, jako czasownik to jest rodzaj wydawania bądź emisji. Mamy na przykład another issue of uh, some magazine. Kolejne wydanie jakiegoś magazynu. Na przykład comiesięczne issue. Jak są jakieś dokumenty, paszporty, to często się mówi, że they issued your passport, czyli już wydano ten paszport. I dla przedsiębiorców ważna fraza issue an invoice, czyli wystawić fakturę. No i chciałabym Wam jeszcze podać <clears throat> z tysiąc fraz, ale nie przesadzajmy. Now it's time for you to relax. Thank you so very much for your attention. Więc teraz już się relaksujcie i dzięki śliczne za, e, za Waszą atencję. Enjoy your day and make the most of it.